Zawodników i sędziów tego spotkania.
W ostatniej rundzie no niestety nawet nie udało nam się strzelić ani jednej bramki z kornera. No ale teraz przykładam większą wagę w treningach i wydaje mi się, że efekty można już gołym okiem zobaczyć. Wydaje mi się, że dzisiaj pokazaliśmy, że gramy dla siebie, dla kibiców, mimo ciężkiej sytuacji.
Cieszy to, że znalazłem się w kilku dogodnych sytuacjach i oby z kolejnym meczem ta skuteczność była jeszcze lepsza. Tydzień przepra- solidnie przepra- przepracowaliśmy, no i było to dzisiaj udokumentowane poprawną grą. Grało się bardzo dobrze, murawa, jak widać, jest bardzo równa i ta piłka głównie chodziła dołem. Z drugiej linii było dużo tych prostopadłych podań. Cały zespół, myślę, że zagrał, można powiedzieć, dobry mecz.